Jak przygotować płyn do dezynfekcji? Wiele osób zastanawia się nad tym, bo w ostatnim czasie zaczyna go brakować w sklepach albo ceny są ogromne. Wszystko przez koronawirusa, przez którego zaczęliśmy robić zapasy środków czystości, żeli antybakteryjnych i odkażających. Odkąd władze Chin ujawniły, że w prowincji Wuhan pojawił się nowy, zabójczy wirus, poziom paniki na świecie systematycznie zwiększa się. Na bazie obaw przed koronawirusem powstało już tyle bzdur, kłamstw i oszustw, że bardzo łatwo można się pogubić. Na razie wiadomo, że najważniejsze jest przestrzeganie zasad higieny. Co jednak w sytuacji, gdy nie mamy możliwości od razu umyć rąk? Warto skorzystać z płynu do dezynfekcji. Problem w tym, że wiele firm postanowiło ubić na tym interes życia i sprzedaje w internecie maski chirurgiczne po wygórowanych cenach, a także cudowne leki na koronawirusa i płyny do dezynfekcji. Allegro i Amazon próbują walczyć z nieuczciwymi sprzedawcami, ale póki co, zamiast przepłacać u oszustów, warto samodzielnie zrobić taki płyn z łatwo dostępnych, niedrogich składników. Przepis na domowy płyn do dezynfekcji opublikowała Światowa Organizacja Zdrowia, więc recepturę można uznać za oficjalną i potwierdzoną. Jedyne, co musimy zmienić, to proporcje. WHO podaje przepis na 10 litrów płynu, czyli o wiele za dużo, jak na potrzeby jednej osoby. Składniki na 100 ml: 75 ml spirytusu o stężeniu 95%, 20 ml żelu aloesowego, 5 ml wody utlenionej. Do precyzyjnego odmierzenia ilości, warto użyć strzykawki. Wszystkie składniki wlewamy do większego naczynia, NP. Słoika, który następnie zakręcamy i energicznym potrząsaniem mieszamy zawartość. Gotowy płyn przelewamy do podręcznego naczynia.
Można dodać nie więcej niż 3 krople olejku eterycznego w celu uzyskania pożądanego zapachu.